Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj znowu robimy squishy, tylko dzisiaj chcę sobie podsumować, które lepiej wychodzą z waty czy z wacików, bo dzisiaj robimy z waty. Więc zaczynamy. Rysujemy sobie kształt, jakiego chcemy squishy. Ja zrobię, powiedzmy, zastanowię się chwilę. Dobra, ja już narysowałam takie jakby serduszko z kotkiem i teraz to wytnę. Ja już wycięłam, to się prezentuje tak. Więc teraz będę musiała to obrysować, bo zapomniałam tego narysować dwa razy, czyli na zgiętej kartce, więc możecie po prostu sobie zgiąć kartkę i wtedy będziecie mieli coś podwójnego. No, ale ja zrobiłam w tym błąd, ale po prostu to teraz obrysuję. Ja już wycięłam dwie części i prezentują się tak. Teraz trzeba to skleić. Zaraz Wam pokażę, w jaki sposób. Kładziecie to tak, ja drugą część zrobiłam trochę większą, ale będę to też ucinać. Albo w ogóle nie będę ucinać. O, tak można teraz uciąć, więc ja chyba jednak jeszcze trochę utnę. Ja już to zrobiłam, teraz zaklejamy to w ten sposób, żeby... To już chyba wiecie z moich poprzednich filmów, ale to się robi najlepiej w taki sposób, żeby zrobić taką dziurkę, z którą się włoży watę. Więc ja najpierw muszę robić takie, no żeby to zakleić, tylko muszę odciąć kawałek taśmy. Dobra, ja to najczęściej zaklejam o tak. Przewracam na drugą stronę i teraz tu zaklejam. Zaklejam tu. Jak wystają takie, jakby to powiedzieć, o takie, to będziemy to obcinać. Z tego squishy można uzyskać naprawdę fajne efekty.
Dobra, ja teraz będę to tak jakby te z boku, które już nam nie są potrzebne, farfocle jakby obcinać. Ja już mniej więcej to poucinałam, teraz będę wpychać watę. Wezmę sobie mniej więcej taki kawałek i to będę tu o tędy wpychać. Ok, tam w środku już jest wata, teraz będę to zaklejać.